Pani dyrektor, kiedy szkoła ostatecznie podjęła decyzję o przystąpieniu do strajku i czy nauczyciele byli jednomyślni?
Otóż dopiero dzisiaj jest komitet strajkowy, to znaczy on się już wcześniej utworzył, ale to dzisiaj nauczyciele podejmują tę decyzję. Przychodzą do szkoły, wpisują się na listę, czy będą strajkować, czy jednak nie. Także nie mogę powiedzieć jeszcze dokładnie, ile osób strajkuje, gdyż jeszcze nie wszyscy do tej szkoły przyszli. Przychodzą tak, jak mają swoje zajęcia dydaktyczne, czyli na tę godzinę.
Szkoła jest pusta, nie widać dzieci. Czy jakiś awaryjny plan, jeśli chodzi o opiekę, czy rodzice wcześniej byli uprzedzeni, że no dzisiaj e, placówka nie zapewnia opieki?
To znaczy nie do końca szkoła jest pusta, ponieważ oddziały przedszkolne, te dziesięciogodzinne, normalnie funkcjonują. Natomiast z tego, co my dokonywaliśmy takiego zapytania rodziców, kto naprawdę nie może tym dzieciom zapewnić opiekę, to około szesnaścioro dzieci i osoby, które nie strajkują, bo wiemy, że już jest czwórka takich nauczycieli i jeszcze oddziały przedszkolne, również panie z oddziałów przedszkolnych zapewniają opiekę tym dzieciom. No nie powiem, ile teraz jest tych dzieci, bo jakieś pół godziny temu to jeden chłopczyk przyszedł na takie zajęcia opiekuńcze.
Mhm. Jaka była reakcja rodziców? Bo wiem, że są mieszane opinie. Jedni twierdzą, że ten strajk troszeczkę w cudzysłowie samolubny, że dezorganizujecie, dezorganizujecie Państwo troszeczkę życie rodzicom, a w rozmowach takich bezpośrednich z rodzicami rozumieją, akceptują, popierają?
Powiem tak, muszę powiedzieć, że dużo rodziców jakby ze zrozumieniem do tego podchodzi. Rozumiem, że to dla nich jest duża komplikacja, prawda? No nie będę ukrywać, że rodzice, jeżeli się dowiedzieli, że oddziały przedszkolne funkcjonują normalnie, to się z tego tytułu ucieszyli, bo zawsze najgorzej jest z tymi małymi dziećmi, bo no, to nie jest tak do końca, że te małe dzieci przyjdzie jakaś obca osoba, będzie się nimi zajmować, dlatego że są też takie trzy czy czterolatki przyzwyczajone do swojej pani i trudno jest im przez obce osoby zapewnić opiekę. Poza tym, jeżeli te dzieci przebywają przez dłuższy czas, no to z tym wiążą się jeszcze posiłki, które tutaj mają zapewnione. Natomiast pozostali rodzice raczej podchodzili do tego ze, ze zrozumieniem.
Według Pani osobistego odczucia, bo zastrzegała Pani, że ze strony nauczycieli, od strony nauczycielskiej nie bardzo by chciała Pani się wypowiadać, który z postulatów, co według Pani jest najważniejsze, co tak na dobrą sprawę mogłoby zadecydować o tym, że ten strajk zostałby zawieszony?
Wie Pani co, no trudno mi na to pytanie odpowiedzieć. Na pewno kwestie finansowe też tutaj odgrywają bardzo ważną rolę. Dla mnie osobiście, gdybym miała mówić, to przede wszystkim podniesienie tego statusu nauczyciela. Bo osoby, które jakby nie mają do czynienia z nauczycielem, to mają trochę inny pogląd na jego pracę. Te słynne osiemnaście godzin i wolne waka- i tyle wakacji, to wszystko jakby jest takie, troszeczkę mogę powiedzieć to słowo, podjudzane, że to nauczyciele mają mało tych godzin, mają jeszcze wakacje i czego oni tak naprawdę chcą. Ja wtedy zawsze mówię, że dobrze mieć kogoś w rodzinie nauczyciela, bo wtedy można zobaczyć, jak to wygląda, że to nie jest tylko osiemnaście godzin, bo do każdej lekcji się należy przygotować i to też nie jest tak, że kiedyś ktoś się na studiach przygotował i ma już spokój, no bo cóż to by był za nauczyciel. Nie mówiąc o tym, ile w ciągu, ja jestem trzydzieści jeden lat nauczycielem i ile w tym czasie zmieniła się podstawa programowa, program, sposób nawet przekazywania informacji, metody, formy, cały czas to się zmienia i cały czas dążymy do tego, żeby to było jak najlepiej, żeby te nasze metody były takie, aby uczeń mógł osiągnąć sukces, ale przecież ta praca również wiąże się z bardzo dużą i odpowiedzialnością i każdy sobie z tego zdaje sprawę, no i też związane jest ze stresem. Najlepszy dowód jest tak, jeżeli z jednej strony słyszymy, że mamy tylko osiemnaście godzin i wakacje, a z drugiej strony, jeżeli ktośkolwiek przychodzi do szkoły i wchodzi na przerwę, przejdzie korytarzem, to przychodzi i mówi tak, że tu, jak my tu możemy wytrzymać, że taka osoba no, na pewno by tu nie wytrzymała, ponieważ nie tylko ten ruch, ale, ale to jest czasami ponad dwadzieścia osób w klasie, każdy ma swoją osobowość, każdy ma inny charakter, inne oczekiwania i ten nauczyciel musi to wszystko ze sobą razem spoić, prawda, żeby jednocześnie do każdego ucznia podejść indywidualnie, ale z drugiej strony no też jest grupa, gdzie trzeba ich zintegrować, a do tego trzeba jeszcze jakieś osiągnąć nie tylko cele wychowawcze, ale też i cele dydaktyczne, więc to nie jest takie łatwe, łatwe zajęcie. I ja sądzę, że gdyby na przykład podejście społeczeństwa, no dużo się zmieniło w tym, w tym zakresie, ale żeby to społecz- podejście społeczeństwa było troszeczkę inne, że ten nauczyciel to jednak naprawdę wykonuje, wykonuje ciężko, ciężką pracę. Nie wspomnę tu nawet o takich sytuacjach jak wycieczki, na które nauczyciele wyjeżdżają, czasami są po trzy cztery dni. To w innym zakładzie pracy chyba dostaliby godziny ponadwymiarowe, włącznie z tym, że przecież jeżeli jadą na wycieczkę, to również muszą zapewnić opiekę tym uczniom w, no, w, w nocy, prawda? To nie jest tak, że teraz od godziny dwudziestej do szóstej jest cisza nocna i my już mamy spokój, bo też musimy pilnować, ale mimo wszystko są pasjonaci i to jest najważniejsze.
I, no ale jest dużo młodych nauczycieli, też jest dużo pasjonatów, ale zachęcajmy do tego zawodu. Pokażmy, że pasja jest pasją, ale też i to wynagrodzenie, które powinno być troszeczkę godziwe dla tych nauczycieli, którzy się też na okrągło doskonalą, mają po studia dyplomowe ukończone, nie tylko jedne, czyli mają tych kwalifikacji bardzo dużo, ale też dokonują różne, kończą warsztaty czy inne formy doskonalenia po to, żeby lepiej wykonywać swój zawód, więc trzeba to chyba docenić. I jakby było to bardziej doceniane, to wydaje mi się, że tu są chyba też takie oczekiwania nauczycieli. Nie tylko chyba chodzi o te sprawy finansowe, ale o takie, takie podniesienie tego, tego statusu nauczyciela, że to jest ktoś, kto rzeczywiście pracuje, jego praca jest bardzo potrzebna i nie osiemnaście godzin i wakacje.
Bardzo dużo ludzi, nauczycieli, ale nie tylko nauczycieli, wspomina, że kolokwialnie mówiąc, do szkoły wkroczyła papierologia, że mamy te osiemnaście godzin teoretycznie samych zajęć, ale dodatkowo są obciążenia najróżniejszymi dokumentami, które trzeba wypełniać. Jak to w rzeczywistości wygląda? Że niby ten czas to tak naprawdę po wyjściu ze szkoły nauczyciel jeszcze w domu musi te kilka godzin poświęcić na właśnie tą papierologię.
Tak, to jest prawda, ponieważ no, ja sądzę, że nie tylko jeżeli chodzi o szkołę, ale chyba tak to się troszeczkę nieszczęśliwie stało, że my wszystko musimy mieć na papierze. Nie ma czegoś takiego, jak kiedyś umawialiśmy się z rodzicami na pewne zasady. Teraz wszystko musimy mieć podpisane i to jakby, tak jak mówię, no, wymaga takiej pracy i ktokolwiek przychodzi cośkolwiek sprawdzić, skontrolować, to przede wszystkim zagląda do dokumentów, bo to najłatwiej sprawdzić, prawda? Najłatwiej się sprawdza dokumenty. No więcej czasu należałoby poświęcić na to, żeby można było zobaczyć, jak szkoła funkcjonuje. I to na pewno jest, no jest takie też utrudnienie, bo czasami nauczyciele mówią, że tak naprawdę to oni by więcej czasu chcieli poświęcić na to, że oni będą uczyć, a nie, że tak powiem, zajmować się tymi dokumentami. Wiadomo, że jakieś podstawowe dokumenty muszą być, bo nie może być tak, że nic nie ma. Niemniej jednak to troszeczkę w niedobrą stronę poszło z taką ilością tych dokumentów.
Dokumentów. Pokusi się Pani o taką symulację, um, wróżenie. Ile to może potrwać? Jak Pani myśli?
Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Trudno mi powiedzieć, jak to będzie dalej wyglądało.
Byli u Państwa przedstawiciele Urzędu Miasta dzisiaj, bo wiem, że do części szkół jeżdżą.
Jeszcze nie.